Tak mi się przypomniało właśnie, że w tym tygodniu dostałam ten, mm, nie wiem, raport, jak to nazwać, ze Spotify, jakie są najbardziej popularne piosenki, jakich się słuchało w tym roku. I u mnie w pierwszą, w pierwszej dziesiątce było Taco na Fide. Jak, jakoś tak się to czyta, nie wiem do końca, ale w każdym razie wiecie, wiecie o co chodzi. I to jest w ogóle bardzo zastanawiające, bo ja jeszcze z jakiś rok temu myślałam, że Taco i Hemingway to są dwie różne osoby. Cześć Wam. Dzisiaj jest wtorek, pierwszego grudnia. Ja zaczynam nagrywać dla Was tego vloga na spacerze. Wyszłam, wyszłam sobie, żeby przewietrzyć trochę głowę, bo dzisiaj jest dla nas bardzo ważny dzień. Dzisiaj wychodzi nasz pierwszy odcinek, więc bardzo się stresujemy z Magdą, jak to wszystko wyjdzie. A jest bardzo piękna pogoda, więc stwierdziłam, że nagram jeszcze dla Was coś, jak jest pięknie w Bydgoszczy, bo niektórzy mówią Bydgoszcz, a według mnie to bardzo ładne miasto. Także trzymamy kciuki za to, żeby Wam się spodobał ten pierwszy odcinek. A my z Marcysią idziemy sobie na spacer. Jestem już w samochodzie, jedziemy teraz do mechanika, potem do sklepu, ale powiem Wam, że jest, mimo że jest piękna pogoda, to jest strasznie zimno. Aż mam takie spowolnione ruchy rąk. Teraz jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt trzy, czyli za siedem minut wchodzi nasz nowy odcinek. I co jest ciekawe, mamy już czternaście lajków, chociaż jeszcze nie jest opublikowany, <laughs> więc może to jest dobra wróżba. Zobaczymy. Dobra, trzymajcie kciuki.
Uwaga. sześćdziesiąt sekund.
<laughs> Odliczanie!
Nie! A to będzie jeden, jeden, jedno wyświetlenie. <laughs> Jest osiemnasta. A czemu mnie nie ma?
Czemu się nic nie dzieje?
Nie wystartowało. Kotek, nie wystartowało to! Dobra, wystartowało. Moja mama mówi, e, rano wstałam do pracy, zrobiłam sobie kawę, mówię, a obejrzę sobie was na YouTubie, wchodzę i nie ma. Ja mówię, mamo, my tak rano nie dodajemy filmików. Ona, a ja myślałam, że jak będzie pierwszego grudnia, to już po północy będzie. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. E, dziś mamy środę, już jest godzina po szesnastej. Za chwilkę będziemy się zbierać do Ikei, bo chcemy kupić jakieś ozdoby świąteczne. Chciałam taką gwiazdę tutaj na okno, taką... Ona jest taka popularna dość w Ikei, takie, takie, taka świecąca. Ale jeszcze chciałam się do Was odezwać, bo wczoraj wrzuciłam Wam takie przebitki z, z takimi klasykami, z takimi ładnymi autami. I one były właśnie w tym warsztacie, do którego jechaliśmy na zmianę opon. Tam była taka poczekalnia i można było sobie usiąść, zrobić sobie kawkę i właśnie tam jest obok y, salon Sankyonga. Jakoś tak się to <laughs> nazywa, ja dokładnie nie wiem, do, niedawno się dowiedziałam w ogóle, że taki samochód istnieje, że taka marka jest na świecie. W każdym razie jest taki salon i obok są postawione takie auta, takie klasyki właśnie. Bardzo ładne, stwierdziłam, że fajnie będzie wam takie coś tu wrzucić. Yy, I, I tak, no dobra, to my się zbieramy i nagram wam może jeszcze coś, coś ze sklepu. Byliśmy w Ikei.
Byliśmy w Ikei.
Byliśmy w Ikei.
Dobrze, dobrze, nagrywaj.
Pani się na mnie patrzy.
Byliśmy w Ikei.
Byliśmy w Ikei, nie było lampek, były same klosze. Więc przyjechałam do Pepco, żeby szukać tej samej gwiazdy w Pepco, bo podobno są. Oby była.
Jesteśmy już w domu. Kupiliśmy gwiazdę. Dużą, taką siedemdziesiąt pięć centymetrów. Myślę, że zajmie nas pół okna. Jak ty myślisz, ładnie ona będzie wyglądała?
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
Tam były takie jeszcze metrowe gwiazdy. Ale metrowa, to jak zobaczyłam, jak jest... Yy, taka była, no tu nie pokażę, bo tu nie będzie widać. Taka była wielka, że zajęłaby nam na bank całe okno. Chciałam taką siedemdziesiąt pięć. Chciałam sześćdziesiąt, ale już nie było tych sześćdziesiąt. Kupiłam tą gwiazdę w Julii za jakieś trzydzieści złotych. I wszystko byłoby super, gdyby obok leżała pasująca żarówka. <laughs> Ale nie leżała. No muszę to wypakować teraz. Tadam! Pięknie. Piękna jest. Yy, nie powieszę teraz tej gwiazdy, ponieważ jest syf. Trzeba posprzątać w chacie. Będzie czysto, powiesimy gwiazdę i będzie pięknie. Hejo, witajcie znów u mnie. Widzieliście ostatnio, jak kupowałam tą gwiazdę w Julii i chciałam, dokupiłam jeszcze jakieś, jakieś tam lampeczki. Wczoraj był taki dzień, jak sobie y, sprzątaliśmy mieszkanie i dziś miałby się dzień, kiedy będziemy je w końcu stroić, bo w niedzielę już są mikołajki. Ale stwierdziłam, że jeszcze czegoś mi tam brakuje, więc sobie jutro na spokojnie y, podjedziemy jeszcze do kilku sklepów, bo jutro obydwoje mam nadzieję wolny, więc będzie tak na, na spokojnie. A dzisiaj sobie zrobiliśmy taki, taki chillowy wieczorek. Właśnie tu słychać trochę Marcelinę, jak mi się wtrąca. A właśnie. Wczoraj wrzuciłam na Insta Stories, że w Bydgoszczy jest jeszcze jesień. I bo miałam wrażenie, że cała Polska lepi bałwany, tylko u nas nie spadł śnieg, ale wczoraj wieczorem ten śnieg spadł. Ale już się stopił i nie zdążyliśmy w sumie wyjść na spacer. W ogóle dowiedzieliśmy się, że ten śnieg jest z Instagrama. Bo zobaczyliśmy u znajomych, że, że wrzucają na Insta, że ten śnieg leży w Bydgoszczy i podnieśliśmy dopiero rolek i zobaczyliśmy, że rzeczywiście u nas na balkonie też jest śnieg, nawet ktoś już zdążył na sankach jechać na, na, na tych trzech milimetrach śniegu <laughs> po chodniku.
No ale mimo wszystko, że ten śnieg już się stopił, już go nie ma, to i tak chcielibyśmy sobie pójść na spacer, bo już miasto wywiesiło ym, wszystkie te ym, takie śnieżynki świecące przy latarniach i ogólnie wszystkie dekoracje są już wystawione. I chcieliśmy zobaczyć, jak to tam wygląda na Starym Rynku w tym roku, więc może sobie pójdziemy, coś wam tutaj wrzucę, jak to wszystko wygląda.
Mhm.
Przyjechaliśmy do Castoramy zobaczyć, czy są te choinki, ale ja mam jeszcze jedną ważną rzecz do zrobienia. Uwaga, uwaga, też nie wiesz. Ustroję samochód. Jak ogarnę, jak się to otwiera. A to nie jest tu do góry, to jest na kratkę.
Mhm. Mówiłem ci o tym.
Hej, hej, udało się, mamy choinkę. Kupiliśmy nawet taką całkiem ładną, bo, bo, bo jest wąska, nam zależało na tym, żeby była niska dość, ale wąska, bo nie mam, będzie stała tak przy drzwiach, więc żeby nam nie zajmowała miejsca w przejściu. Tym bardziej, że tam czasami wózkiem trzeba wjechać, jak z małą lulamy. E, ale się właśnie udało, więc e, teraz sobie jedziemy do Auchan, bo potrzebujemy jeszcze lampki takie na... Chciałam ustroić karnisz w sypialni, a w Castoramie były drogie i w sumie nie było że jakichś takich, nie było takich ciekawych tych lampek, więc zobaczymy, co jest w Auchan. I jeszcze musimy kupić kilka rzeczy na odcinek, który będzie we wtorek. Mamy nadzieję, że znajdziemy coś fajnego.
Hej, jak widzieliście, zakupy się udały, już mamy w końcu ustrojone całe mieszkanie. Zabrakło mi tylko gwiazdy betlejemskiej na stół, miałam ją w sumie kupić, ale ostatecznie się nie zdecydowałam, jakiej chcę wielkości, więc w tym tygodniu jeszcze będę musiała kupić właśnie sobie tego kwiatka, bo chciałabym ją postawić na środek stołu, bo tak pusto jest, jak wrzuciłam wrzosy takie jesienne. No i teraz już trochę mi wchodzi zmęczenie, więc będę się z wami żegnać i do zobaczenia we wtorek na kanapie. Pa, pa! Muszę się uśmiechnąć. Halo, halo Magda? Brałam mandarynkę zaraz. Taką jestem super vlogerką, że nie wiem, co mam powiedzieć. Hejo, witajcie dziś.